Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti.
Benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Przepis, jaki zobaczycie dzisiaj, to jest przepis karnawałowy na oponki serowe. Zanim przejdę do przepisu, to chciałam się zapytać, zrobiłaś już subskrypcję na moim kanale? A jeżeli nie, to bardzo Cię o to proszę, zrób teraz. Będziesz na bieżąco z moimi filmikami, wspaniałymi przepisami z kuchni włoskiej. A kuchnię włoską poznałam, wiesz gdzie? Pracując w restauracjach w samym centrum Rzymu. Przez kilkanaście lat. A propos restauracji, to nauczyłam się gotować i dlatego gotuję dla Ciebie i dla mojego męża. Więcej dowiesz się z gazetki, która ukazała się na miesiąc styczeń, sto rad przepisy i diety. Teraz nic mi nie pozostaje, jak pokazać Ci wspaniały przepis na oponki serowe. A oto składniki na oponki serowe. Pół kilograma sera białego, półtłustego, pół kilograma mąki pszennej, cztery żółtka, sto dwadzieścia gramów cukru, dwie łyżeczki cukru waniliowego, jedna łyżeczka czubata sody oczyszczonej, jedna łyżka spirytusu lub octu, ja mam ocet, dwieście dwadzieścia mililitrów śmietany dwunastoprocentowej kwaśnej, litr oleju lub smalcu do smażenia, cztery łyżeczki czubate cukru pudru do posypania. Mamy widelcem, jeżeli ktoś ma maszynkę, może przekręcić przez maszynkę. Ja rozgniatam. Teraz dodajemy pozostałe składniki. Cukier, cukier waniliowy, soda oczyszczona, żółtka. Zamieszamy to trochę. Dodamy naszą kwaśną śmietanę, aż się nam składniki dobrze połączą i wsypiemy naszą mąkę. Zarabiamy aż do połączenia wszystkich składników.
Wyrobione ciasto wykładamy na stolnicę. Dzielimy na dwie części. Jedną część odłożymy sobie tutaj i przykryjemy ściereczką, a drugie rozwałkujemy na półtora centymetra grubości i będzie nam potrzebna szklanka i mały kieliszek do wykrawania. Ok. Takie grube może być, no centymetr półtora. Ok, zaczynamy wykrawać. Włączamy gaz pod naszym smalcem czy olejem i będziemy zaraz smażyć. Środki też smażymy, które wy-, wykroiliśmy naszymi kielisz-, naszym kieliszkiem. To są małe pączuszki. Też ładnie przekręcamy, żeby nam się ładnie podsmażyły. Wyławiamy nasze pączuszki i następną porcję wrzucamy. Tak nam się smaży druga porcja naszych oponek z serem. I tak wyglądają moje piękne oponki serowe. Zaraz przy Was posypię cukrem. W sumie powiem Wam, że jak policzyłam, to wyszło trzydzieści dwie oponki. To jest bardzo dużo. Posypujemy cukrem pudrem na wszystkie. Ale zobaczcie, co tutaj mam. Tutaj jeszcze mam takie właśnie mini pączuszki, które są idealne do kawusi albo dla naszych wspaniałych dzieci, żabulków. Okej, no więc co? Nic mi nie pozostaje, jeszcze więcej cukru posypię. Nic mi nie pozostaje, jak spróbować przy Was jedną oponkę.
Tutaj idę do Was, tutaj pokazuję, zobaczcie, o jak wygląda, mięciutkie. No to zaraz powiem, żebym się go nie udusiła. Bo ja jak zwykle mam przełyk cienki, mały, ale pyszne, mm, pyszniutkie. Mm, mm, mm. Alessandro, dici qualcosa.
Perciò voglio ad assaggiarli anch'io.
No zaraz mój mąż będzie próbował. Mówi, że ma ochotę na jednego, zaraz mu dam. Powiem Wam jedno. Są przepyszne. Pieczcie takie wspaniałe mm, oponki karnawał. Nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcję. Do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti!
Ciao a tutti!